Zaczynamy piąte Forum Wolontariatu w programie Korpusu Solidarności. Po raz kolejny piękna pogoda i po raz kolejny, po raz drugi mamy przyjemność, ale także zaszczyt bycia goszczonymi w rezydencjach pana prezydenta Rzeczpospolitej Andrzeja Dudy.
Wolontariusze mają szczególny dar uwalniania energii, która w spotkaniu z drugim człowiekiem zamienia się w dobro. Są jednak w Państwa gronie osoby, które nie tylko same pomagają innym, ale też uczą innych, jak pomagać. W dodatku robią to bezinteresownie, poświęcając własny czas, siły i samych siebie. Forum Wolontariatu jest okazją, by należycie docenić Państwa świadectwo pomocy bliźniemu w potrzebie i wskazać Państwa szlachetną postawę jako wzór człowieczeństwa i aktywności obywatelskiej.
Podziękowania dla wszystkich Państwa z Państwa, którzy są wolontariuszami, którzy działają, którzy propagują to, a także dla ambasadorów. Widzę, tutaj siedzi parę osób, ambasadorów wolontariatu, dla osób, które organizują wolontariat. To jest to dobro, które jest bezsprzecznie nam wszystkim potrzebne.
Piąte Forum Wolontariatu Korpusu Solidarności. Korpus to rządowy program wsparcia wolontariatu długoterminowego i systematycznego, w którym w tej chwili jest już zaangażowanych ponad 6 tysięcy wolontariuszy, którzy złożyli ponad 11 tysięcy ofert świadczenia pracy i ponad 2000 organizacji, które przygotowały oferty pracy dla wolontariuszy.
Takie spotkania jak dzisiejsze są koniecznością w dzisiejszych czasach. Bo skąd inni ludzie, wolontariusze mogą wiedzieć, kto co zrobił innego, co pięknego zrobił, co cudownego się wydarzyło w ich otoczeniu. Ważne, żebyśmy rozmawiali o tym i czuli moc i prawdę, to co się dzieje wokół nas.
Uczestniczymy w tym forum wolontariatu już trzeci raz. Jest to dla nas bardzo cenne doświadczenie, ponieważ dla nas wolontariat jest podstawą działalności.
Jest to taka przestrzeń teraz i miejsce do tego, żeby zebrać całą swoją wiedzę, podzielić się dobrymi praktykami z innymi koordynatorami wolontariatu. Bardzo cenna wiedza, mile spędzony czas wśród osób, które mają podobne działania, zainteresowania i mnóstwo inspiracji.
Będąc tutaj dzisiaj podczas piątego Forum Wolontariatu, skupiam się przede wszystkim na poszerzaniu kontaktów, na spotkaniu dobrych znajomych, przyjaciół, ale także podpatrywaniu tego, co robią inne organizacje i inni koordynatorzy, po to, aby nasza praca była lepsza.
I co było bardzo ciekawe, dla mnie inspirujące, ponieważ często przemawiamy w fundacjach, a tutaj też uczyliśmy się i przemawiać, i słuchać też kolejnych uczestników. To jest też ważna umiejętność, dlatego że my przecież pomagamy ludziom, a żeby właściwie pomagać, warto się wcześniej wsłuchać w potrzebę.
Wolontariat jest remedium na chorobę dzisiejszych czasów, chorobę niepotrzebności, chorobę poczucia bardzo częstego, ja to widzę po spotkaniach z młodymi ludźmi, poczucia braku wpływu na otaczający nas świat, a wolontariat pozwala to zmieniać. Są oczywiście górnolotne słowa, że pozwala zmieniać świat na lepsze, małymi kroczkami, ale faktycznie daje nam poczucie sprawczości, co jest mega ważne.